To ja może zapytam, co robią Durmantczycy?
Czujesz tylko takie wibracje w powietrzu. To zresztą możecie czuć wszyscy, te wibracje niosące się po ziemi. A ty, że jesteś najbliżej, to czujesz nawet te wibracje w powietrzu. Ale nie wiesz, co robią.
Mhm.
Widzisz, że ten jeden wybiegł i co robisz?
Dobrze, czy mam czysty strzał, żeby puścić pocisk w stronę tego, kurde, pożeracza? Nie wiem, czemu mi to tkwiło w głowie.
Masz czysty strzał, żeby...
Tak.
Prześladowca, jasne. Pewnie pożeracz światów jakiś albo coś.
Dokładnie.
Możesz posłać pocisk, ale ty widzisz jedynie no po prostu masę wody, tak? W tym momencie. Nie widzisz samego konturu nawet tego prześladowcy.
Aha.
Mało tego, też nie widzisz Alaruga, nie widzisz... No, Edwarda widzisz, tak? Nie widzisz Alaruga natomiast.
No to się prostuje, wypatruję drogę.
Ale mniej więcej możesz pamiętać, gdzie stał. Tak jak zresztą Claire.
A ta woda nie jest taka lazurowa, że przez nią widać? Zobacz, jaka ona jest ładna.
No nie wiem, ona jest raczej taka wzburzona dosyć solidnie.
Pieniana pewnie też nieźle.
No.
Dobrze, zatem puszczam, ale zwykłą strzałę. No, po prostu w stronę prześladowcy.
Edward?
Mój klon tam dalej stoi, nie?
Nie wiesz, nie widzisz go. Możesz tylko czuć, że jest tam jeszcze coś z twojej iluzji.
Jeżeli jest w stanie, stara się wbić tam miecz w cokolwiek, co wygląda mu na tego pająka, prześladowcę. A sam Edward stara się trochę sobie zrobić małą przerwę i odsapnąć.
Edward przyklęknął. Strzała Wisa poszybowała. Czujesz, że ta druga iluzja zniknęła w tym momencie. Nie wiesz, co się stało, nie jesteś w stanie określić, czy wykonała twoją misję, ale czujesz po prostu, że już twoje iluzje tam się rozpadły. Na pewno, obie. Widzicie też, że ten Durmantczyk po prostu mimo tej fali, mimo tej wody wpada po prostu w tę taflę, która ma wepchnąć Rift Stalkera z powrotem, trzymając po prostu kostur tak, jakby miał kogoś pacnąć po prostu kijem. W tym momencie czujecie też coraz mocniejsze jakby trzęsienie ziemi. Mało tego, te wibracje, które wyczuwał Wisiner, teraz wyczuwacie wszyscy w powietrzu.
To jeśli nadal normalnie może utrzymać kontakt wzrokowy z tym prześladowcą, to stara się go dalej jakoś tam odwracać jego uwagę, drażnić, no tylko po to, żeby go zajmować, ale jeśli woda uniemożliwia prowadzenie takiej akcji, to zwyczajnie się próbuje wycofać, żeby wrócić w zasięg wzroku innych Awiczyków.
Mhm. Asti?
Ja widząc tego Wiktora wbiegającego, to troszeczkę niweluję zaklęcie, tak żeby woda jednak go wypchnęła od tego kuźwa pożeracza, jak...
Czyli chcesz go odepchnąć od tej szczeliny, tak? Tego Wiktora.
Tak.
Okej. Dalej próbujesz pchać tą wodę, tak?
No tak, dalej staram się po prostu zmniejszyć trochę tą falę, widząc co się dzieje, tak żeby odkryła kontur i pole widzenia, ale jednocześnie cały czas napierać siłą Żeby to wszystko się tam cofnęło do tej wyrwy.
Może nie tyle bardzo zmniejszyłaś ją i zrobiłaś mniejszą falę, co po prostu ukierunkowałaś bezpośrednio strumień, jak z myjki ciśnieniowej tego Rift Stalkera. W tym momencie też udało ci się jeszcze resztkami jakby tej fali, którą tworzyłaś wcześniej, tej takiej tafli większej, odepchnąć, ale tylko nieznacznie tak naprawdę, tego Durmantczyka, który tutaj podbiegł. Ten co prawda cofnął się, zachwiał, ale szybko oparł się kosturem, znów go chwycił i tylko wydarł się. Nie pozwolę na to! Durmantczyk w tym momencie próbuje dalej odzyskać swoją, powiedzmy, stabilność i dobiec do tego Rift Stalkera. Edward? Ty już trochę czujesz się troszeczkę zregenerowany.
Co widzę tam w tym rifcie teraz?
Widzisz tak, Alaruga, który prawie dostał właśnie odnóżem, ale odszedł. Widzisz, że Rift Stalker dostaje taką solidną wiązką strumienia wody. No i widzisz tego Durmantczyka, który nieco się zachwiał od jeszcze końca tafli, aczkolwiek już odzyskuje równowagę.
Rozumiem, że widać te odnóża, które się tam trzymają do portalu.
Widać teraz wszystko. Asti praktycznie rzecz biorąc trafia strumieniem wody w centrum po prostu, w środek ciężkości powiedzmy, tak, tego stwora. Czyli mniej więcej na wysokości tego karapaksu jego, tak?
Czy jestem w stanie stworzyć klony, które będą miały inny oręż niż ja posiadam?
Myślę, że tak. Nie wiem czemu miałbyś nie mógł.
To jeżeli tak, to chciałbym stworzyć dwa klony ponownie, tylko tym razem z młotami.
No to ci się jeden na pewno. Drugi może być ciężej.
Które będą...
Co wolisz, stworzyć jeden pewny klon, czy próbować zrobić dwa, ale może ci się nie udać w ogóle w takim.
No to może niech będzie ten jeden pewny, żeby zaszarżował i go tam uderzał po tych łapach.
Okej.
No to Claire będzie starała się po prostu jakoś wyłamać ten odłamek z łapy Hati. Wie, że Hati jej nie zaatakuje, nawet jeśli by, powiedzmy, zadała jej ból w tym momencie.
Mhm.
I pozbyć się po prostu tych wszystkich odłamków jak najszybciej. Nie wiem, wspomoże się po prostu jakimś, nie wiem, naramiennikiem czy coś takiego, żeby to po prostu otrzepać. I potem, jeśli będzie mogła, to będzie chciała po prostu wyjąć bandaże i jej to obandażować, kompletnie już nie skupiając się na walce przez tą turę.
W takim razie zaczynasz zajmować się Hati, która mimo że skomle, mimo że jęczy, no to bez problemu usuwasz ten większy kawałek, nie tyle go wyłamując, co po prostu wyciągając z łapy, bo on jest wbity. No i dodatkowo udało ci się większość z tych małych fragmentów też powiedzmy otrzepać, oczyścić. Tak. Wisiner.
Kolejna strzała.
W momencie, kiedy naciągasz strzał na cięciwę, widzisz, jak jeden z Durmantczyków przerywa swoje mamrotanie, podbiega do ciebie, łapie cię, widzisz, jak twoja strzała zabłyszczała w pewnym momencie i po prostu w tym momencie posłałeś tą strzałę. Ona uderzyła tego Rift Stalkera w odnóże na łączeniu z karapaksem I wszyscy widzicie, że to odnóże jakby bardzo mocno ucierpiało na tym. Jeszcze nie jest odłamane, ale już zwisa praktycznie. Mało tego, Alaruk możesz bez problemu zobaczyć, że tym odnóżem już raczej nie będzie w stanie kontrolować. Po chwili wszyscy widzicie, że wasza broń zaczyna właśnie tak w taki dziwny sposób błyszczeć, połyskiwać. A Edward, ty czujesz duży, duży przypływ energii magicznej. Ty, Asti, również. Claire, tobie się udało już całkowicie oczyścić i zaczynasz ją opatrywać. Asti, co robisz?
Czy ta woda trochę wepchnęła go?
Zaczął się znowu powoli przesuwać, ale bardzo powoli, kilka milimetrów zaledwie.
Rozumiem, że ma 8 odnóży. Ile zdążył wyciągnąć przed?
4.
To Asti w tym momencie będzie starała się utkać trochę magii wtajemniczeń, tak w ten strumień wody, żeby powstała taka siła i uderzyć w kolejne odnóże w taki sam sposób, jak trafiła strzała Wisa w nałączenie z karapaksem.
Dobra, Edward?
Tak, co się stało z tym klonem?
Twój klon wbiegł tam, przywalił młotem, aczkolwiek nie za wiele to jeszcze zrobiło wtedy, bo jeszcze wtedy nie było tego efektu, no i klon pękł, tak? Rozmył się. Ale potem dopiero poczułeś ten boost, powiedzmy, taki magiczny, ten przypływ magii. Powiedzmy, że trochę czujesz się, jakbyś mógł, kurwa, góry przenosić w tym momencie magią swoją, nie? Ale no na pewno to by było nad wyrost. Co zamierzasz zrobić?
Powiedzmy, że spróbuję zrobić to, co opisałem ci w tej wiadomości.
Mhm. Czyli ten miecz, tak?
Tak.
Okej. Alaruk?
Obrał za cel już to uszkodzone odnóże przez Wisa i grzmotnął je właśnie mieczem. Widząc, że na tym mieczu jest efekt, więc jakiś dziwny, to chciał przetestować, czy będzie w stanie tym razem coś więcej zrobić atakiem standardowym. Oczywiście tam się starał pełnię swojej siły użyć, ale adrenalinę jeszcze zbierał w sobie.
Tak. Pierwsza rzecz, jaką zobaczyliście, to to, że strumień wody obniżył się nieco i skierował na drugie z odnóży. Przerył się po prostu jak przez kropla wody przez skałę po, nie wiem, okresie iluś tam set lat. Po prostu wymył to odnóże, odnóże odpadło totalnie. Padło na ziemię, co oczywiście sprawiło też, że ów Rift Stalker stracił nieco równowagę, no i faktycznie zaczął się powoli cofać. W tym samym momencie Alaruk trzepnął drugie odnóże, wyłamując je całkowicie już w tym momencie, a Edward posłał w kierunku tego wroga coś, co było dziwnym tworem, bo z powietrza, które zaczęło po chwili falować, wyłonił się iluzoryczny, lekko fioletowy miecz dwuręczny. Coś, co wyglądało jak miecz dwuręczny, ale było dosyć spore jak na miecz dwuręczny. Na tyle spore, że nawet Norn by tego nie był w stanie utrzymać raczej. I ten miecz dwuręczny wypalił laserem w trzecie z wystających jeszcze odnóży, co już w tym momencie sprawiło, że ów twór wykonał tylko takie zachwianie, a mało tego, dalszy strumień wody skierowany w niego sprawił, że no, był zmuszony do tego, żeby już wyjechać praktycznie do środka wyrwy.
I tylko jego odnóże pozostało wystające. Widzicie, że wyrwa powoli zaczęła się zmniejszać i w tym momencie czujecie mocne trzęsienie ziemi. Takie dosyć potężne. I widzicie, że ta wyrwa z trudem, ale faluje po prostu, jakby powoli się zamykała i otwierała, pulsowała. W tym momencie przez tą jeszcze pulsującą wyrwę przeskoczył Wiktor, który swoim kosturem od spodu jeszcze widzicie uderzył tego Ridgestalkera po prostu podskakując, wybijając się z ziemi jeszcze magią dodatkowo prawdopodobnie jakąś. Ciężko było zidentyfikować, co to za magia, bo na pewno nie ziemi, nie wypchnął ziemi po prostu spod siebie. I nagle wyrwa się zamknęła. Cisza. Tylko
Wiz bierze głęboki wdech.
leży tylko to odnóże, które po prostu zostało odłamane jeszcze przez Alaruga ostatnim ciosem tak naprawdę.
Rozejrzał się po Awijczykach, po okolicy, czy nie ma żadnego zagrożenia więcej, ale jak nie zobaczył nic, to schował swoją broń i
Strumień wody Asti jeszcze trochę płukał kamień, dosłownie rył się przez niego, zanim ta osłabła po prostu.
No, Asti uwolniła magię i po prostu wolnym krokiem rozglądając się idzie do tej całej grupki, która coś tam sobie inkantowała. Będzie chciała zapytać, co tu się w ogóle stało i co zrobili.
Edward rozejrzał się po okolicy i nie widząc nic więcej z przeciwników, rozmył swoje iluzje.
Iluzja się rozmyła. Asti przeszła się w stronę Durmantczyków. Tafla lodu również już zniknęła. Widzicie tylko jedyną pozostałość tak naprawdę, no to odnóże. No i oczywiście Sylwara, który uprzednio dostał spaczonym kryształem. Zrobiło się coś w formie właśnie takiego kryształu, który jakby go zamknął w sobie, tego Sylwara. Asti podeszła do Durmantczyków, zapytała, co oni zrobili. Jeden z Durmantczyków tylko powiedział, tak popatrzył na ciebie, to co kazał nam magister.
To znaczy?
Staraliśmy się was wzmocnić. Powiedział, wiesz, wyraźnie był cały spocony po prostu, aż z czoła mu ciekło.
A co się teraz stanie z magistrem? Spojrzała tutaj w stronę wyrwy, tam gdzie ona była.
Cisza, nikt nie odpowiada. W pewnym momencie tylko słyszysz jeden z głosów. Sam chciałbym to wiedzieć. Odezwał się Nasura, który wcześniej informował o odczytach.
No to myślę, że Claire po prostu by chciała po prostu wziąć wilczycę, w sensie no, może nie to, że wziąć, tylko skierować się z nią do drogowskazu, tak? Bo raczej jej nie podniesie.
Widzisz, że ta rana nieco jakby się zabliźniła, aczkolwiek tylko odrobinkę, tak? Nie było to jakieś powalające, fenomenalne, ale udało jej się dotrzeć bez problemu do drogowskazu, nawet nie jęczała, nie wyła.
Mhm.
Wiz pójdzie tam jej pomóc jak coś, nie?
W sensie Claire, tak?
Tak jest.
no, a Alaruk wskazał łapą na tego Asura w krysztale i no, chyba musimy coś z tym zrobić, tak?
Sylwara.
No, Sylwara. I powiedział, że musimy coś z tym zrobić. No i to skierował bardziej chyba do tych Durmantczyków niż do Awijczyków.
Jeden z Durmantczyków tylko popatrzył na Aruga. Powiedział, no jedyne co możemy zrobić, to po prostu spróbować go przetransportować do klasztoru. I może coś tam uda się ustalić, czym to jest, dlaczego.
Jak, może jakiego pochodzenia jest tam ten kryształ, ewentualnie ustalić, kim jest sam ten Sylwar.
Ten tylko skinął łbem.
Spojrzała po Durmanczykach, czy na pewno będą brali tego Sylwara, a sama podeszła do tego odnóża, żeby się mu przyjrzeć.
Mhm. Kiedy podeszłaś do odnóża, widzisz, że to jest po prostu coś w rodzaju faktycznie takiego na sterydach. No i oczywiście pająka, który jest dotknięty przy okazji jeszcze spaczeniem brandu, tak?
No to Asti będzie chciała na pewno wyjąć mały nożyk i do jednej z takich małych buteleczek, nie dotykając tego, ułamać kawałeczek.
Czy ja już jakoś doniosłam tą Kati do lecznicy?
Tak. Dowiedziałaś się, że przynajmniej 3 dni rekonwalescencji przy takiej ranie, żeby mogła spokojnie z powrotem biegać. Ale że rana nie jest zanieczyszczona brandem.
<clears throat> To chociaż tyle.
Jeżeli chodzi o ciebie, Asti, udało ci się zwinąć po prostu z jednego ze straganów glinianą wazę, taką niewielką. No i do niej udało ci się zapakować ten kawałek, odłamek tego odnóża.
No i pewnie po tym z powrotem podejdzie do Durmanczyka.
Ten Durmantczyk tak spojrzał na ciebie właśnie, ten Asur, i tak pyta, tak, o co chodzi?
Czyli nasze zadanie tutaj jest skończone na dzisiaj, tak? Totalnie takim głosem bez żadnych emocji.
Niestety tak, chyba nie da się już nic więcej zrobić. Słyszysz taki podłamany faktycznie głos. No wyraźnie gość jest przybity sytuacją. Nie? Mimo że jest Asurem, mimo że z natury pewnie wrednym, ale w tym momencie całkowicie inna tonacja głosu niż taki standardowy Asur.
Słuchaj, może jest szansa, że on w jakiś sposób przeżył. Wielu było w mgłach i wróciło.
Spojrzał tak na ciebie, patrząc oczywiście w górę. Wierzysz w to? Bo ja nie. Opuścił tylko głowę i skierował się w kierunku tego miejsca, gdzie była wcześniej wyrwa. Jeszcze tylko spojrzał na swoich i tak powiedział, dobra, zajmijmy się tym, trzeba to uprzątnąć.